Historia Hogwartu to nie tylko opowieść o magii i przyjaźni. To historia pęknięcia, które powstało u samych fundamentów tego świata. Aby zrozumieć genezę Komnaty Tajemnic, musimy cofnąć się znacznie dalej niż do czasów Harry'ego Pottera. Musimy spojrzeć w mrok X wieku. Były to czasy, gdy magia w Europie nie była celebrowana, lecz tępiona. Płomienie stosów i widły w rękach przerażonych Mugoli były codziennością. To właśnie ten strach zrodził Hogwart. Czterech najpotężniejszych czarodziejów epoki. Godric Gryffindor, Helga Hufflepuff, Rowena Ravenclaw i Salazar Slytherin postanowiło stworzyć azyl. Twierdzę, która ochroni młode pokolenia przed brutalnością świata zewnętrznego. Przez lata działali w idealnej harmonii, budując zamek, który wydawał się niemożliwy do zdobycia. Ale największe zagrożenie nie czaiło się za murami. Czekało wewnątrz. Salazar Slytherin różnił się od pozostałych. Jego geniusz był niezaprzeczalny, ale jego serce toczyła paranoja. Podczas gdy inni widzieli w mugolskich dzieciach potencjał do nauki, Slytherin widział w nich konia trojańskiego. Uważał, że ci, w których żyłach nie płynie czysta krew, są lojalni wobec swoich niemagicznych rodzin, a nie wobec świata czarodziejów. Bał się, że pewnego dnia zdradzą lokalizację szkoły. Ten lęk z czasem przerodził się w fanatyzm. Spór między nim a Godriciem Gryffindorem, jego niegdyś najlepszym przyjacielem, stał się legendarny. Kiedy Rada Hogwartu ostatecznie odrzuciła jego żądania o zakazie przyjmowania mugolaków, Salazar nie tylko opuścił zamek. Postanowił zostawić po sobie dziedzictwo, które przetrwa wieki. Bombę z opóźnionym zapłonem ukrytą pod stopami niczego nieświadomych uczniów. Tak powstała Komnata Tajemnic. Salazar, wykorzystując swoją niezwykłą wiedzę architektoniczną i biegłość w czarnej magii, wydrążył ogromną salę głęboko pod dnem Wielkiego Jeziora, znacznie niżej niż znajdują się szkolne lochy. Co ciekawe, pierwotne wejście do komnaty nie wyglądało tak, jak znamy je z opowieści o Harrym Potterze. W X wieku nie istniała hydraulika. Wejście było ukrytą zapadnią, skomplikowanym mechanizmem magicznym, do którego dostęp miał tylko ktoś, kto władał niezwykle rzadkim darem – mową węży. Salazar wiedział, że żaden z pozostałych założycieli nie jest wężousty. To było jego zabezpieczenie, jego prywatny zamek wewnątrz zamku.
Ale pusta sala to tylko architektura. Salazar potrzebował broni, narzędzia czystki. Sięgnął więc po wiedzę starożytnego czarnoksiężnika Herpona Podłego, twórcy pierwszego bazyliska. Slytherin wyhodował potwora wewnątrz szkoły. Z ropurzego wysiadywania kurzego jaja narodził się król węży. Bestia idealna, długowieczna, niesamowicie odporna na magię i posłuszna tylko spadkobiercy swego pana. Zanim Salazar ostatecznie zniknął z kart historii, wprowadził bestię w stan głębokiej magicznej hibernacji. Bazylisk zasnął, czekając, aż prawowity dziedzic go obudzi i dokończy dzieło oczyszczania szkoły. Przez kolejne stulecia komnata stała się mitem. Nauczyciele i dyrektorzy wielokrotnie przeszukiwali zamek, używając najbardziej zaawansowanych zaklęć wykrywających, ale nie znaleźli nic. Dlaczego? Bo magia Slytherina była zaprojektowana tak, by oszukać konwencjonalne metody. Komnata nie istniała dla kogoś, kto nie był dziedzicem. Jednak historia mało nie skończyła się w XVIII wieku. To fascynujący i rzadko przytaczany fakt. W latach 1700, kiedy w Hogwarcie instalowano nowoczesny system kanalizacyjny, architekci planowali poprowadzić rury dokładnie w miejscu, gdzie znajdowała się ukryta klapa do komnaty. Sekret był o włos od ujawnienia. Sytuację uratował ówczesny uczeń i potomek Slytherina. To on, działając w cieniu, zdołał wpłynąć na budowę i magicznie zintegrować starą klapę z nową, elegancką umywalką w łazience dziewcząt. To właśnie dzięki Corvinusowi wejście do legendarnej komnaty grozy zostało ukryte w tak prozaicznym miejscu jak toaleta. Ród Gauntów strzegł tej tajemnicy przez pokolenia, przekazując wiedzę o wejściu od ojca na syna. Ale żaden z nich nie odważył się wypuścić potwora. Aż do czasu, gdy linia rodu podupadła i wiedza o komnacie niemal przepadła w mrokach szaleństwa i biedy, w jakiej żyli ostatni Gaunci. Dopiero rok 1942 przyniósł punkt zwrotny. Do Hogwartu trafił chłopak, który nie znał litości, a jego obsesja na punkcie pochodzenia była równa obsesji samego Salazara. Tom Marvolo Riddle. Tom nie potrzebował legend. On szukał potęgi. Odkrywając swoje dziedzictwo, zdołał otworzyć komnatę. Po 1000 latach ciszy mury rur kanalizacyjnych znowu usłyszały szuranie łusek gigantycznego węża.
Ataki włóczniów sparaliżowały szkołę, a śmierć Marty Warren, znanej nam później jako Jącząca Marta, o mało nie doprowadziła do zamknięcia Hogwartu. Riddle, będąc mistrzem manipulacji, wiedział, że musi znaleźć kozła ofiarnego. Padło na Rubeusa Hagrida i jego akromantulę Aragoga. Prawda została pogrzebiona ponownie na kolejne 50 lat, a Riddle, chcąc zachować możliwość ponownego otwarcia komnaty, zaklęł cząstkę swojej duszy w niepozornym dzienniku. Finał tej historii znamy wszyscy. Harry Potter, 12-letni chłopak, dokonał tego, czego nie potrafili najpotężniejsi czarodziejów przez milenium. Zabił bestię Slytherina mieczem Godrika Gryffindora. Symbolika tego starcia jest porażająca. Po 1000 latach ideologie dwóch założycieli starły się ponownie w bezpośrednim pojedynku. Ale choć bazylisk martwy gnije w podziemiami i dziennik został zniszczony, Komnata Tajemnic pozostaje czymś więcej niż tylko lokalizacją na mapie Hogwartu. Jest trwałym pomnikiem ludzkiej pychy, ksenofobii i nienawiści, która potrafi przetrwać wieki w uśpieniu. Przypomina nam, że zło nie zawsze przychodzi z zewnątrz, z armią i hałasiem. Czasami jest ukryte głęboko w fundamentach tego, co lubimy. Cierpliwie czekając, aż ktoś przemówi w jego języku. Salazar Slytherin odeszł dawno temu, ale jego cień jest częścią Hogwartu i może będzie nim zawsze.